Kręty głowy lewo, prawo i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I taki ptaszek. Przód, tył. Przód, tył. Raz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 9, 10, super. Pochylenia głowy po skoście. Tutaj pod pszczelę i w sufit po skoście. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I drugą stronę. Raz, 2, 3, 4. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy jedną są. raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, w drugą stronę, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantasyś. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu i unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bard do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, fantastycznie, teraz bardzo zrobimy sobie do dołu, jeszcze tutaj nasz kapturowy, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, drugi bark, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. Super. O troszkę naczy, żeby mnie lepiej było. Widać. Ja się siedzę tak, możecie się gdzieś tak jak Wam pasuje. I unoszenie łokcia do góry, do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, Dziesięć, drugi łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć. Oba łokcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć. Fatysz. Ręce za głowę, łokcie razem tutaj do siebie i odchylamy na zewnątrz. Dobrze, do siebie na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. Teraz w ten sposób. Taki krótki ruch. Raz, dwa trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Takie ćwiczenie z moich lat szkolnych. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Raz, dwa, trzy, wyprost cztery. Trzy, dwa, trzy, wyprost cztery. Cztery, dwa, trzy, wyprost cztery. Pięć, dwa, trzy, wyprost cztery. Sześć, dwa.

Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć sub, teraz ręce na kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz Kładziemy ręce na kolana w ten sposób i bujamy się delikatnie przód, tył. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przypominam, że wszystkie ćwiczenia wykonujemy w zakresie bezbólowym. Ręce jak do modlitwy i lewo, prawo, raz. Dwa trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze? I góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I w ten sposób. Znaczy, tu jak się nadgarstki zginają. tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, świetnie. Teraz rękę za głowę. Łokieć do kolana poprzekąta, tak? W kierunku kolana, tak? No idealnie by było dotknąć. Tu jest rozruch, więc nie musimy tam na siłę nic robić, chyba że ktoś jest dokładnie rozciągnięty i dotyka, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I na drugą stronę to samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sub, Padło. Pchamy rękę przed siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Taki ruch na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga ręka. Raz, dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Jedna ręka z przodu, druga z tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie. No i teraz popracujemy troszeczkę nad stopą. Stopę kładziemy tak powyżej kolana nieco i chwytamy się za przednią część stopy i góra dół, góra. Dół, góra dół, góra dół, góra i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz na boki. Raz, dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W koło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Zmiana nogi. I druga noga. To samo. Góra do. Raz. dwa. pamiętamy. Luźny nadgarstek. Nie nadgarsty, tylko stawskie kolby. 5, 6, 7, 8, 9, Dziesięć koło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć. Jeszcze na boki zostało. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Świetnie. Teraz zginamy i prostujemy kola. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. 7, 8, 9, 10. Druga noga. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zginamy kolano i kolano na zewnątrz do środka. Arki sobie ruch delikatny, luźny. Wstawiamy biodro. Raz, 2, 3, 4. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, i druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, i motylki raz, dwa, trzy, cztery, pięć sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Chwytamy się na stopy i delikatnie pulsowanie tułowia do przodu w kierunku kol. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, Teraz wytam się za jedną stopę i do jednej stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć gdzieś font, sesję, sześć głębokich wdechów i wydechów, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech.